Drodzy widzowie, witam w kolejnym odcinku. Na szybkiego wróciłem jeszcze do końca poprzedniej misji, bo nam się statystyki misji nie wyświetliły. No. Tak więc zadania mieliśmy wszystkie zaliczone, tajemne strefy również były dwie, no i trzy sztabki złota. Możemy oficjalnie kontynuować. Teraz, moi drodzy widzowie, zaczynamy kolejną misję. Teraz mamy do niej wstęp. Misja druga, ciemna tajemnica. Część druga, katakumby. Jeśli wierzyć meldunkom grupy Kreisau z Welburgu, katakumby ciągną się pod wioską na dużą odległość, prawie sięgając starej świątyni, która w chwili obecnej jest niedostępną z pewnych przyczyn. Jak informują Helga von Bülow, powinna teraz być tam z olbrzymim kontyngentem jej gwardii elitarnej i grupą naukowców z dywizjonu paranormalnego SS. Twoim zadaniem jest zbadanie katakumb i wyjaśnienie usytuowania świątyni. Zbieraj wszystkie spotkane artefakty celem ich późniejszego badania. Grupa Kreisau twierdzi o nadzwyczajnych wydarzeniach odbywających się w katakumbach. Na pewno są to zwykłe bezpodstawne plotki, ale pochodzą ze źródeł wiarygodnych, więc należy ich uwzględnić. Informatorzy Kreisau donoszą, że profesor Zemp, będąc przy wykopaliskach, często ma przy sobie dziennik. W tym dzienniku mogą być zawarte ważne informacje o aktywności w zamku Wolfenstein. Przypomnę raz jeszcze, że jest to spojrzenie nieoficjalne. Stąd takie czasami kruczki. Takie stylistyczne. Zadania dla misji. Odnaleźć dziennik profesora Zempa, prześladować paranormalny personel SS przez katakumby. Prześladować, czyli śledzić, myślę, o, bardziej o to chodzi. Dobra, zaczynamy.
It's like a slaughterhouse in here.
I know, these things are everywhere. Oh.
Pewnie to tylko plotki.
What are they? Where did they all come from?
Don't ask me, no one ever tells me anything.
Na pewno tu się nie dzieje nic dziwnego. Na pewno nie.
Did you hear that?
Yeah, and I wish I hadn't. We have to get out of here. Follow me back to the entrance.
No i naziści wykopali coś, czego nie chcieli wykopać. Przy okazji.
What? The ladder! It's destroyed!
They've sealed us in here.
Get ready. They're coming!
Będziemy mieć do czynienia z nowymi przeciwnikami. Drodzy widzowie, zaczynamy w katakumbach. Drzwi za nami są zamknięte. Stamtąd zeskoczyliśmy, oficjalnie, fabularnie. Już nas coś straszy. To po prostu sufit zaczyna pękać. Nie przejmujemy się. Na dole nasi naziści strzelają się z nowym rodzajem przeciwnika. Trochę im pomożemy, bo to są wytrzymali przeciwnicy. Oni i tak zabiją tych nazistów, ale trochę pomożemy, to szanse się wyrównają. Ten to jest dopiero mocny, widzicie? Takimi czachami wali.
No, naziści dostają prezenty z nieba. <laughs> No i pareczka nam się nie przyda, przyda nam się karabin. Nie ten cichy, tylko ten głośny. No i widzicie, takie szanse wyrównały. Zostało nam dobić tylko jednego nazistę. Nowy rodzaj, zombiaki. Tych zombiaków też jest parę rodzajów. Dobra, zeskoczyliśmy na dół. Tu oficjalnie nic nie ma. Możemy kontynuować. Zombiaczki. Na nich są najlepsze granaty. Tylko te granaty trochę trzeba, zanim wybuchną. Co ciekawe, snajperka też jest bardzo mocna i na nich przydatna. Na wszelki wypadek. Bo niestety do naszej tej broni amunicja będzie się szybko kończyć. Musimy się trochę granatem, trochę snajperką, trochę karabinem. Zombiaków jest niemało, widzicie? Kraty zamknięte. To se naziści naważyli piwa, nie? Będą musieli wypić. Dobra. Idziemy na dół. Znów parę zombiaków. No, powinno się dać idealnie. Tak jest. Mieliśmy max granatów, mieliśmy max amunicji. W tej misji, drodzy widzowie, <laughs> wszystkiego już nie będziemy mieć tak max. Dobra, nic tu nie ma. Widzicie? Są takie tablice. Nie można ich zniszczyć, można ich użyć. A? Nic nie dało. Dlaczego? A, to dowiecie za chwilę. Patrzcie, kolce. Zapiszmy sobie. Ok. I tu mamy zniszczalną ścianę. A za nią nazistę z amunicją i dźwignię. O, dwa zombiaki. Wytrzymałe skubańce. Są dosyć wolne i to jest ich minus, ale są też dosyć wytrzymałe i to jest ich plus. Po wciśnięciu tej dźwigni znowu przebiegamy. Gdzie? Teraz nam się podniosło i znowu możemy wcisnąć dźwignię, która, widzicie, nie otworzyła nic, ale opuściła nam tutaj kolce. Dzięki czemu możemy zeskoczyć na dół. Kolejne zombiaki. I z przodu, i z tyłu. Tak jakby pułapka. Jak widzicie, amunicja ucieka okrutnie. Dobra. Pyk. I idziemy dalej. Przez te katakumby.
Pięknie. Stąd, skąd wychodzą zombiaki? No niestety są to zazwyczaj puste przestrzenie. A jako że są zombiakami, czasami lubią stać ponownie. Dobra, zbieramy amunicję, zbieramy zdrowie. Otwieramy drzwi za pomocą dźwigni. O, przeładujmy. Pod schodami nic, więc idziemy na górę. I drodzy widzowie, wychodzimy w tym oto miejscu. A, jeszcze to miejsce? Tu byliśmy. Tam schodziliśmy na dół, a stamtąd z kolei przyszliśmy. A, pamiętacie? Drabina, te sprawy. Musimy pozbierać amunicję i przeczytać notatkę. Uwaga. Ona tu była od początku. 14 marca 1943 rok. Od profesor Zemp dla SSS Oberführer Marianna Blawskiej. Szanowna pani Blawskiej, wszystkie wstępne objawy są pozytywne. Symbole pieczęci i talizmanów są identyczne do znalezisk grobowca Czarnego Rycerza. Jeżeli robić przypuszczenia w tym zakresie, może okazać się, iż odnaleźliśmy numer 3. Nareszcie po długich latach jesteśmy bardzo blisko do ukończenia pierwszego etapu. Dane warunki ciężko nazwać sprzyjającymi. Z przyczyn technicznych już straciliśmy bardzo dużo cennego czasu. Jeżeli spełniać wszystkie wymogi bezpieczeństwa, będzie trudno zmieścić się w harmonogramie pracy. Będę panią informował. Z szacunkiem, dr Zemp. No i właśnie, jako że czas ich gonił, to przestali spełniać warunki bezpieczeństwa. No i tak się skończyło. Dobra, wszystko mamy pozbierane. Tak jak mówię, stąd wyszliśmy i teraz podniosły nam się te kraty. Możemy kontynuować. Cia, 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 cia. Wow, pułapka, kolejna. Tych w pierwszej kolejności. Teraz tak, czwóreczka i snajpereczka. Pach, jeden. Na pewno miał kolegów. Przekonany, że miał kolegów. Tylko pytanie brzmi, gdzie? Kolejny wychodzi. Nie tylko on. Mamy też szybszą wersję. Wycofujemy się jak najdalej. Jak widzicie, no, ta ich tarcza dosyć mocno ich osłania. Ciekawe, czy ich przed tym osłoni. Okej. Ten zginął od granata, a tego zabijemy klasycznie.
Dobra, nie wstawaj. Dobra, to już wszyscy. Wychodzili z tych dziurek swoich. Otworzyły nam się drzwi, możemy kontynuować. A?
What was that?
U góry dzieją się rzeczy.
I think we should find some cover.
Tego nie rozwalimy, ale tam też dojdziemy. Naziści się tu zabarykadowali. Aha. I się zaczyna. Ten mocny. Ci również. W międzyczasie podnieśliśmy dziennik doktora. O, znalazł się tutaj na stoliku. I przy okazji go podnieśliśmy. Nikt nie wstaje, nikt. Dobrze, tu wchodzimy na chwileczkę. Drodzy widzowie, tutaj mamy granaty, warto je uzupełnić, a tu mamy apteczkę. Również warto zdrowie uzupełniać. A kontynuacja jest tutaj w tym grobowcu. Rozwaliliśmy płytę, można przejść. Póki co pozbierajmy inne rzeczy. No i mamy, drodzy widzowie, dziennik. Dziennik doktora. Dziennik doktora wygląda następująco. Oczywiście go przeczytam, możecie sobie przesunąć. Dziennik doktora, 9 marca 1943 rok, godzina 21. Był to piękny dzień, wciąż nie mogę w to uwierzyć. Szczątki ostatniego czarnego rycerza nareszcie zostały odnalezione. Po tylu latach pracy czuję się całkowicie usatysfakcjonowanym. Ciekawe, co teraz powiedzą Strace i inni sceptycy. Ja i Otto dołączamy do ekipy na miejscu wykopalisk. Wyruszamy jutro pierwszym pociągiem. Jeżeli wszystko pójdzie dobrze, już za tydzień będziemy mogli rozpocząć rytuał ekstrakcji istoty życia. Muszę wziąć dodatkowy szalik wełniany. 11 marca, 2 dni później. Przybyliśmy dzisiaj po południu, jechaliśmy równo 2 dni. Wszystko już rozpakowane. Falowód numer 2 był uszkodzony podczas drogi. Zreparujemy go przy pomocy zapasowych części. Jest zimniej niż myślałem, nawet o tej porze roku. 13 marca. Warunki nie do wytrzymania. Generatory pracują źle i napięcie waha się. 2 dni stracone na ponowne wzorcowanie. Wierzę, że nadrobimy stracony czas. Zbliżamy się do końca. Znów odczuwam zapalenie oskrzeli. 14 marca. Sprawy toczą się kiepsko. Prace wstrzymują się. Wszyscy są bardzo zmęczeni. Ignorujemy wymogi bezpieczeństwa. Niektóre rogi nie mogą być ścięte. Ci starzy mistycy byli za mądrzy dla tego. Helga w ogóle najgorsza. I ona ma obserwować nas? Czy ona nie pamięta 39 roku? Czy chce zobaczyć jeszcze jedną klęskę? Myślę, że to miejsce wpływa na nią. Wiem, że wpływa na mnie. Mam na myśli nie tylko pogodę.
16 marca. Całkowita klęska. Właśnie tego obawiałem się. Przedwczesne złamanie zewnętrznej pieczęci. Całe piekło wydostało się na wolność. Sytuacja z roku 39 znów powtórzyła się. Trzech członków ekipy znikło. Z Otto włącznie. Nie tracę nadziei na ich powrót. Słyszałem, że złapali dwóch szpiegów. Czy sprawy mogą być jeszcze gorsze? Odczuwam strach. 17 marca. Niesamowicie. Dopiero co przeżyliśmy jedną klęskę, a ona już mówi o wyprawie po kindżał opieki. Oznacza to złamanie dolnej pieczęci grobowca i w ten sposób wypuścimy Bóg wie kogo. Nie wchodzi to do naszego zadania i podda niebezpieczeństwu nas wszystkich. Planuję napisać dowództwu pełne sprawozdanie o jej zachowaniu. Czy ta kobieta jest rzeczywiście uczennicą wielkiej Marianny Blavatsky? Bardzo źle, że nie odziedziczyła mądrości wielkiej kapłanki. Musimy rozpocząć o 6:00. Ucieszę się, gdy wszystko będzie skończone. Myślę, że czuję się lepiej. Tak jest. I rozpoczęli, drodzy widzowie. Rozpoczęli o tej 6:00. To był ostatni wpis do dziennika. Nie dziwię się. Pytanie, który z nich to był doktor? O, doktorek chyba ten. No niestety. Idziemy dalej. Jak widzicie, dokopali się. Tutaj nic, tutaj nic. Wychodzimy na górę. Oli. I jesteśmy na górze. Nic tu nie ma, kontynuujemy. Aha, znowu zombiaki. Na tego spróbujmy użyć snajperki. Dwa strzały i gotowe. Snajpereczka jest potężna i ma mnóstwo amunicji. Aha. Widzicie? Powstał. No, możemy sobie uzupełnić amunicję. Jeden strzał, drugi strzał. I jakby znowu chciał wstać, to będziemy gotowi. Ale chyba nie wstanie już. Dobra. Słuchajcie, drodzy widzowie, pamiętacie? Stamtąd szliśmy. Aha. No i tarcza mu nie pomogła. Oni nie wstają. Dobra, kontynuuję moje zdanie. Stamtąd przyszliśmy wcześniej, ale tam się to zapadło i tam była ta pułapka na dole. Udało nam się obejść całe kółko i wrócić w to miejsce. Dalsza część poziomu jest tutaj, ale tutaj, drodzy widzowie, są tajemne drzwi. No i nie tak łatwo je otworzyć. Od tej strony się nie da, od drugiej też w sumie. Trzeba to zrobić sposobem. I to jest pierwszy i jedyny sekret tej planszy. W tym oto pomieszczeniu, gdzie były apteczki, mamy cegłóweczkę, widzicie? Ona wystaje znowu od ściany. Wciskamy i się śpieszymy, bo to jest na czas. No, zaraz drzwi zaczną opadać. Okej, udało się. Proszę bardzo, mamy skarb. Mamy skarb, a tą wajchą możemy stąd wyjść. Tu się wchodziło po skarb, ale zwróćcie uwagę na te trzy tutaj symbole. Te symbole nam się bardzo przydadzą w kolejnym odcinku, w kolejnej planszy. Tak jest. Do kolejnego sekretu. Więc warto je zapamiętać. Wychodzimy.
Dobra, sekreciak zaliczony, skarb zebrany. Tam, jedna droga prowadzi tędy. Zapiszmy. Dobra, znowu naziści strzelają się z przeciwnikami, bardzo dobrze. Uciekli. No i tutaj, drodzy widzowie, tutaj to się będzie działo. Tu musimy przetrwać jak najdłużej. Co nie będzie proste. Co by amunicji znowu nie tracić. Próbujemy się ich pozbyć ze snajperki. Okej, dwóch zdjętych. Teraz lecimy na drugi koniec. Oni będą tak wychodzić ze ścian. Ten tutaj to jest najpotężniejszy boss tego odcinka. Ładujemy ile fabryka dała. Jak widzicie, wymagał dużo strzałów w głowę. Znowu lecimy w drugą stronę. Okej, udało się przetrwać. No z tego ogniska naprawdę wychodziła potężna bestia. Nie dość, że był bardzo wytrzymały, widzieliście ile strzałów wymagał, to jeszcze jakby się do nas zbliżył, to sieje ogniem. Czekamy, aż oni powychodzą z tych ścian, bo w pewnym momencie, na samym końcu, ten przeciwnik odblokuje nam tutaj wejście do tego przedsionka, gdzie jest wajcha. Ta wajcha podnosi nam kraty, możemy wrócić tam, skąd przyszliśmy, albo iść dalej. No i to jest właśnie opcja iść dalej. Jest opcją konkretną, widzicie? Tam przed nami, drodzy widzowie, jest koniec odcinka. Mamy wszystko. Tak więc do boju. Pierwsza część katakumb zaliczona. Co nas czeka dalej? A? Zapraszam już jutro.